Older i elder. Dwa słówka podobne, w sumie też znaczeniowo nie są jakoś szczególnie daleko, ale będzie mały bonusik związany z owocami. Older to starszy. His older brother is a doctor and his younger sister is a teacher. Jego starszy brat jest lekarzem, a jego młodsza siostra jest nauczycielką. Z kolei elder, pisany przez E. Senior, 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 czyli osoba starsza po prostu. Elders need some help sometimes. Seniorzy, starsze osoby potrzebują czasami pomocy. I ten bonus chodzi o elder, czyli bez jako roślina, bez, taka roślina, bardzo fajna, ładnie pachną kwiaty, kiedy sobie rośnie. I elderberry to będą owoce czarnego bzu. Bardzo zdrowe, cierpkie, ciekawe, bardzo dzikie. W ogóle ta roślina, ten krzak, bo to w sumie krzak, nie drzewo, wygląda trochę, jakby było takie stare, te w sumie gałęzie i kora, czyli bark, jest taka trochę jakby in wrinkles, w zmarszczkach. Może dlatego taka nazwa. Ok, odleciałem trochę daleko. Tyle na dzisiaj. Ciao.